Cześć, siemanko, z tej strony Doman.
I Burzyk, cześć.
Zapraszamy na test BOSE SoundLink Flex. Zawsze ta marka wzbudza u nas sporo emocji. Sprawdźmy, czy i tym razem głośniczek Bose nas nie zawiedzie.
Zacieram rączki.
Na dźwięk?
Mhm.
Żebyś ognia nie wzniecił.
W tobie chyba. <laughs>
Zestawik skromny, ale słów kilka warto o nim powiedzieć. Pudełko Bose'owe, w środku oczywiście głośnik. Mamy przewód U S B C na klasyczne U S B. Żeby nie było, że teraz wszędzie mamy U S B C, U S B C, tak jak Ci mówiłem, że to był wyjątek w Trybicie i to faktycznie się tutaj potwierdza. No i trochę papierologii, skrócona instrukcja, bardziej obszerna instrukcja. Jeszcze jest aplikacja, no ale to fizycznie nie występuje, tylko <laughs> wirtualnie. Zawsze przy okazji testów głośników Bose muszę wspomnieć o tym, że SoundLink Mini to był pierwszy mobilny głośnik, który miałem okazję w życiu przetestować wiele, wiele lat temu. I do dzisiaj jest to u mnie czołówka. Czy Flex jest szansa zdetronizować swojego poprzednika sprzed wielu lat, aż oplułem stół?
Jest szansa.
To się za chwilę okaże, a może też będzie okazja, żeby zrobić właśnie takiego blinda, historia kontra współczesność po latach, jak, jak się Bose zmieniał, też przede wszystkim jeżeli chodzi o konstrukcję. Flex dlatego, że jest to głośnik w pełni przenośny, z różnymi standardami odporności i też no, po prostu można go zabrać ze sobą wszędzie. Ale skupmy się teraz na wyglądzie. Możesz pudełeczko przesunąć, panie Danielu, jeśli pozwolisz. Wymiary dziewięć na dwadzieścia na pięć centymetrów i waży w okolicach sześciuset gramów. Bardzo dobrze wyważony. Jest to taka konstrukcja, która może leżeć, może stać, może wisieć. I też y, chwali się Bose, że ma tutaj taką specjalną technologię y, wbudowaną, która wykrywa, w jakim położeniu jest głośnik i dzięki temu tak dostosowuje brzmienie, żeby jak najlepiej muzyka się z tego głośnika wydobywała. No powiem Ci, że y, wiadomo, że dużo jest takich marketingowych sloganów, technologii y, i, i tak dalej, i tak dalej, ale jestem w stanie w to uwierzyć, bo faktycznie niezależnie od tego, jak głośnik będzie leżał, to za każdym razem dźwięk przyjemny się z niego wydobywa. Nawet jak wisi, to i tak na przykład basik będzie słychać, to nie jest tak, że rezonuje tylko i wyłącznie po powierzchni. Materiały, z jakich został wykonany Flex, to metalowa kratownica, oczywiście zabezpieczona stosownie, żeby się nic nie rysowało, a poza tym takie tworzywo, znaczy tworzywo guma, po prostu guma, bo mamy tutaj, tutaj I P sześćdziesiąt siedem, więc jest odporny głośnik na zarysowania, na jakieś upadki, zabrudzenia, inne, inne takie szmery, bajery. Jakby się, jakby wam wypadł z kieszeni na beton, to też się nie powinien uszkodzić. Jeżeli chodzi o zagospodarowanie poszczególnych krawędzi, no to na froncie przede wszystkim logo Bose, pod maskownicą są tutaj dwa przetworniki. Jest pełnozakresowy I membranka pasywna. Jeszcze coś z tyłu się tutaj dzieje. Też tutaj jakiś przetwornik widzę. No ale Bose się nie chwali niestety, jak to Bose za bardzo specyfikacją techniczną, to i się przetwornikami też nie chwali. Na prawej krawędzi z mojej perspektywy teraz U S B C do ładowania. Na lewej mamy, no, taką, nie wiem jak to nazwać, jakiś zaczep, że można sobie gdzieś do czegoś przyczepić. Na górze, słuchajcie, panel z przyciskami. Przyciski są fizyczne, trzeba je wciskać. Mamy włącznik, mamy plus, minus regulacja głośności, mamy taki przycisk Bose'a, to play pauza jest między innymi. No i mamy Bluetooth. W tylnych partiach nóżki, dwie małe nóżki, dwie większe nóżki, też tutaj jakaś kratownica, jakiś przetwornik się pod nią znalazł. Na spodzie mamy takie jakby też trochę wyprofilowane nóżki, żeby sobie mógł głośnik stanąć, ale on mówi, no może tak, może tak, no tak już byłoby trochę gorzej, tak nie stanie, ale w tych wszystkich płaszczyznach, można by rzec, będzie się dobrze trzymał na powierzchni. To co, no, ładny jest ogólnie, no to można powiedzieć.
Bardzo ładne i to, co jest zaskakujące, to nawet na tej wąskiej krawędzi, stojąc na tych dziwnych nóżkach, to nawet podczas głośnego odsłuchu nie przewraca się i to mnie zaskakuje.
Nie, nawet jak na maksa słuchaliśmy, to on nie, nie poruszył się nawet o milimetr, że tak powiem.
Tak, nawet nie chodzi za bardzo.
No to jest akurat Bose po prostu, jeżeli chodzi o wykonanie, no to zawsze tutaj tej marce nie można było nic zarzucić. Także jeżeli chodzi o materiał, jeżeli chodzi o wykonanie, absolutnie najwyższa światowa półka. Bardzo nam się ten głośnik podoba.
Prośba.
Nagrywaj.
No nagrywam.
Hudson poprosił, a raczej zapytał, chciałbym zobaczyć, jak wkładasz ten głośnik do kieszeni. Wkładam głośnik do kieszeni. Jesteś, jesteś zadowolony?
No.
Wło- włożyłem do kieszeni?
Ukontentowany. Ja pierdolę. Jakie masz kurwa dojebane kieszenie w tych spodniach.
Zobacz, człowieku, i teraz zapaseczek wyciągam, wkładam znowu. Także jest to głośnik kieszonkowy. Jeszcze wracając na sekundę do wyglądu, to jedyne, do czego można się przyczepić, to to, że ten materiał, który jest na krawędziach i w tylnych partiach, on przyjmuje jakieś paproszki, włosy, na przykład zwierzęce futro. Przykleja się to po prostu do tego i też jak ma się bardziej tłuste palce, to też to będzie widać. No aczkolwiek u nas też w lampach no jest to jeszcze bardziej podbite. Jakieś pyłki kurzu też, też będą na tej obudowie widoczne, aczkolwiek jest ten głośnik dostępny też w innych wersjach kolorystycznych, bo może być właśnie taka jak tutaj, no taka ciemnogranatowa, może być jaśniejsza, no taka grafitowo-granatowa, no.
Granatowa to grafitowa.
Dos- dokładnie jest to, a według specyfikacji to jest kolor czarny.
No właśnie, tak gdzie ty tu granat widzisz jeszcze.
No ale no trochę taki wchodzi w taki granat ciemny.
Co tu wchodzi w granat?
Z granatem dostaniesz. Jest jeszcze kolor biały i jasno-niebieski. No taki kurde, no tak mi trochę się...
Muszę cię wysłać na badania kontrolne wzroku, bo widzę, że coś się dzieje się.
No i po co? Po co, po co takie rzeczy wyciągasz? Słuchajcie, nie ma specyfikacji technicznej niestety, Bose się nie chwali pasmem przenoszenia, nie wiemy ile watów. Nie wiemy tak naprawdę nic o tym głośniku pod kątem właśnie takich ciekawostek, które mogłyby pewne osoby interesować, ale wiemy, że mamy Bluetooth tylko cztery dwa, co jest dla mnie zaskoczeniem, że starsza technologia, bo głośnik w drugiej połowie grudnia bodajże miał swoją premierę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc stosunkowo niedawno. Już od tamtej pory to Chińczyki Bluetooth pięć dwa kładą od dawna do swoich głośników. Do dwunastu godzin może pracować na baterii, do czterech godzin się będzie ładował. Nie mamy informacji, jaka pojemność tutaj jest. Mamy wbudowany mikrofon. Mikrofon działa naprawdę spoko, może wywoływać asystentów, może służyć ten głośnik jako takie narzędzie do rozmów konferencyjnych, dzięki temu, że mamy ten mikrofon tutaj wbudowany gdzieś tam na froncie jest. No to co, nie pozostaje nam nic.
I głośność jeszcze maksymalna.
A głośność maksymalna to w okolicach osiemdziesięciu sześciu decybeli, jak będzie głośnik grał do góry, jak go położymy tak, a jak będzie grał frontem do naszego sonometru, czyli jak na tej w węższej krawędzi go postawimy, no to w okolicach dziewięćdziesięciu dwóch decybeli wtedy będzie średnio. Panie Danielu, ustaw proszę głośniczek, o może być na razie tak. Panie Odsłonie, czy tam dobrze stoi, widać, co ma stać, niech leży i tak dalej. No i co? I podpalimy, nie?
Dawaj, jedziesz.
Procedurę Head is Underwater na początek. I będzie to na połowie głośności.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I would let you get away with it.
Tata, będziecie widać na nagraniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No jak przecież się nie słyszę, no. Dziękuję. W międzyczasie niezapowiedziana wizyta z jogurcikami. Już tam widzę, że schowany za pudełeczkiem.
On promocji nie może być, bo nie ma partnerstwa.
Nie ma partnerstwa, trzeba zadzwonić o partnerstwo do tej marki. Daleko nie jest, to może lokalna, dokładnie.
To lokalna.
A my wracamy tymczasem do odsłuchu Head is Underwater. Smacznego!
I let you get away with this. Oh, yeah. So don't you hurt me like that. You're not excuse to come back. Heads underwater. Uh, now don't you hurt me like that. I'm ready for your attack. It's Underwater.
No to teraz trochę hip-hopu. Wiesz, dorabiał mlaśnięcia jak w tych TikTokach takich, że jakieś dziwne dźwięki nagle się w muzyce odkrywa.
I think you only love me cause I'm poppin'.
No.
This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang, think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not selfish, I get on and put my mans on. Always greedy since the day I got my first safe. Five seven, but I'm six eight when I stand on the money pals, money pals, money pals. Need a money counter, I broke my thumb from thumbing down. Wifey on my line, she told me to dumb it down. Mama on my line, asking how I'm dumbing now. I think you only love me cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. Get on my way, I'm so, I'm so unashamed, throw to my veins.
Zmieniamy klimacik rockowo.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious, I know that you left me alone inside this empty, broken heart. And now you be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones.
Think of me and see the things I did. Sold my soul and everything
Na chwilę dam go na maksa.
Crawled into your poison on you every single time. You got into my mind,
you got into my mind. But all I ever wanted was you. But you left me alone inside this empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious.
Dobra, niech sobie coś jeszcze tutaj brzdąka klubowo, tak dosłownie przewinę, żeby jeszcze usłyszeć.
Starczy odsłuchu. Panie Danielu, jestem ciekaw twojej opinii o Bosiku, bo wiem, że markę też bardzo lubisz. Masz sentyment między innymi do wiaderka.
No tak, wiaderko to jest jeden z tych głośników, który mógłbym mieć dla siebie na stałe, ale go nie mam. Bo nie są to nigdy tanie sprzęty, to jest jedna rzecz, ale fakt faktem, że jeszcze żaden głośnik Bose'a chyba nas nie rozczarował i podobnie jest z tym.
No właśnie.
Mimo iż konstrukcja jest taka niesprzyjająca dużemu basowi, powiedziałbym, no bo jest ten głośnik szczupły, to jednak z basem radzi sobie zaskakująco dobrze.
Mhm.
No najgorzej jednak mimo wszystko w wersji wiszącej. Wtedy tego basu jest trochę mniej, no nie da się ukryć, chociaż technologii by to było milion, no to to brzmi troszeczkę inaczej.
Mhm.
Ale czy w pozycji stojącej, czy całkowicie leżącej, to faktycznie te niskie tony są. Są przyjemne, są całkiem soczyste. No w tej piosence hip-hopowej tam mało który głośnik sobie dobrze daje radę, bo to już tak jest dobrana, że ona naprawdę tam ma jakieś najniższe pasma.
Mm, tak.
Ale poza tym brzmi to wszystko dobrze, aż zaskakująco dobrze, zważywszy na fakt, że z przodu wydaje się, że jest jeden przetwornik i membrana.
Z tyłu też jakaś chyba membrana, albo jakaś coś tam jest.
I z tyłu coś, no to zaskakująco dobrze to brzmi. No ale tak to jest właśnie cały Bose. On potrafi zrobić te głośniki dobre bez wielu głośników w środku w bryle. No po prostu jakieś tam albo wysokiej jakości te przetworniki, albo konstrukcja, albo technologia, no wszystko idzie w parze.
Tak, to u Bose'a też dużo robi elektronika, jakieś cyfrowe, cyfrowe takie usprawniacze, że tak powiem, żeby już nie rzucać tymi marketingowymi hasłami.
Poprawiacze.
E, powiem wam, że bardzo podoba mi się to, że głośnik, mimo że mamy ten jeden taki pełnozakresowy przetwornik, to on właśnie jak jest w takiej pozycji, wiesz co, dałem losową nazwę głośnika, bo w aplikacji możesz dać losową nazwę głośnika i wylosowało mi Boom Shakalaka.
Z boom szakalaka. Jaka świetna! <laughs>
<laughs> I mówię, tak, tak do... Zostawię.
Idealnie.
Zostawiłem Boom Shakalaka. E, takie drobne smaczki zabawne, bo, bo właśnie, to ja zaraz jeszcze powiem o brzmieniu, ale jak jesteśmy w tym miejscu, bo wspomniałeś o Boom Shakalaka, to ja muszę wspomnieć o tym, że...
Wesołe.
A co tu się wydarzyło teraz? Co tu się dzieje? Dlaczego tak dziwnie? Co tu się stanęło się?
Bo nagrywasz ekran, może dlatego nie może jednocześnie ogrywać i odtwarzać.
Chyba tak. Chyba nie można jednocześnie nagrywać i odtwarzać. Chociaż się nagrywa chyba. Co tu się dzieje? <laughs> Zobacz, zatrzymuję. Faktycznie. No dziwne, ale muszę, muszę odpalić jeszcze raz nagrywanie ekranu. Włączyłem latarkę. Trudno, będzie dziwny dźwięk przez chwilę. Będzie dziwny dźwięk przez chwilę, bo jak już widzimy tutaj Boom Shakalaka, no to muszę powiedzieć, że aplikacja Bose Connect jest no, stosunkowo prosta. Tutaj tak naprawdę nic prawie nie ma. Możemy podejrzeć maksymalną, jaka jest głośność aktualnie. Możemy sobie sparować w trybie party, na przykład z innymi głośnikami Bose'a, bo to może nie musi być konkretnie SoundLink Flex, to mogą być...
Ale też nie wszystkie, ale jest wiaderko.
Yy, Tak, jest wiaderko, może być ten SoundLink Micro bodajże, którego też testowaliśmy w tym trybie party.
Mhm.
Są jakieś tam dodatkowe ustawienia, właśnie ta nazwa losowa, E, można też tutaj ustawić włącznik automatyczny, jaki tam chcemy czas, może się nigdy, wyłącznik, przepraszam, po pięciu minutach, tam po godzinie, jak będziemy chcieli to sobie tak skorygować.
Wyłącz. Ważne, dla mnie ważne.
E, języki komunikatów możemy sobie ustawić, żeby były polskie, a nie na przykład angielskie. No to są takie podstawowe rzeczy w tej aplikacji, nie ma żadnego equalizera na przykład, ale, ale aplikacja generalnie jest i, i wiadomo, że tam jakoś tak, Spotify się w, ze Spotify'a się jakby zasysa wszystko tutaj do tej aplikacji bezpośrednio, ze Spotify'a, ale też z tej aplikacji, którą tutaj mamy do odtwarzania naszą też, z plików też właśnie to odtwarzanie działa.
I można z niej odtwarzać muzykę. Mhm. To tak było też już wcześniej. Czyli z plików.
Mm, no to słuchajcie, niech sobie jeszcze tutaj Tainted może leci, a ja powiem, że mm, słuchałem dosyć długo muzyczkę na tym Bose'ie, też miałem okazję trochę sobie jakieś podcasty posłuchać i zarówno właśnie w muzyce, czy w, gdzie wokal będzie sam, to bardzo, bardzo dobrze sobie ten głośnik radzi i pod kątem muzycznym dobrze radzi sobie zazwyczaj, głównie w muzyce klubowej czy hip-hopowej, ale i z rockiem jest też nieźle, gitarkę basową słychać, mimo że jeden przetwornik to sporo słychać. Dźwięki się ze sobą nie zlewają, nawet na maksymalnej głośności da się słuchać, chociaż wtedy już niskich tonów nie będzie.
No i nie z takiej odległości, lepiej gdzieś tam trochę odejść, bo, bo jest dość donośny mimo wszystko.
Mm, tak.
Dużo dźwięków z niego wychodzi.
Tak, no jak na taką w ogóle muszę przyznać, że jak na taką małą konstrukcję to sporo Bose z tego głośnika wykrzesało i też, no powiem Ci, że zaskoczyła mnie cena, bo w tej chwili patrzyłem, można za siedem stówek go kupić w elektromarketach popularnych polskich, to za siedemset złotych, no generalnie myślę, że kieszonkowy głośnik, jak zresztą pokazałem, bo wiesz, no byliśmy przyzwyczajeni, że jak Bose, jak jest Bose, to zaraz cena powyżej tysiaka i to już nie jest zachęcająca dla przeciętnych użytkowników.
Hmm? Kieszonkowy głośnik.
No tutaj też siedemset złotych za mimo wszystko mały głośnik, taki bardziej wypadowy, kieszonkowy, no to też nie jest mało, ale, ale jednak no muszę przyznać, że już trochę lepiej Bose tutaj z ceną wypada. Zwłaszcza, że, zwłaszcza, że mamy pełny standard I P sześćdziesiąt siedem.
No właśnie, trzeba będzie go zatopić.
No trzeba będzie to sprawdzić jeszcze, więc y, proponuję, żeby to finalne podsumowanie, finalny werdykt zostawić na koniec, czy pływa, czy tonie, bo jak będzie pływał jeszcze, no to już absolutnie w tej cenie y, jest to bardzo, bardzo dobra propozycja. Pod kątem muzycznym absolutny sztos z tej konstrukcji. Czy ten dodatek I P sześćdziesiąt siedem to też pływanko, za chwilę to sprawdzimy. Patrzę na tego Janusza z fajeczką, co tam stoi za aparatem.
Kopci kurde z niego jak.
Kopci jak parowóz. Słuchajcie, czas na materiał, raczej test ostateczny Soundlinka Flex od Bose'a. Warunki dzisiaj nie sprzyjają, ale skoro zapowiedzieliśmy, że go jeszcze zwodujemy, to zwodujemy. Tylko że muszę go najpierw uruchomić, bo zapomniałem o tym fakcie. Zabawiaj gości.
Mm, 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 mm.
Yy... iPhone Konrad już się połączył.
Siku mi się chce.
Dobrze, to ja uruchomię teraz może Hand is, Head is Underwater, klas-, Hand is Underwater klasycznie.
Handy.
Damy go tak głośniej, zobaczymy, czy tonie, czy nie tonie. I P sześćdziesiąt siedem. Panie Adsonie, proszę tutaj gotowość do boju.
What can I do?
Walka trwa.
Pływa. Pływa, zobacz.
Tak, ale do góry nogami. Patrz, bo to chodzi o to, żeby port U S B się nie zalewał.
Konstrukcja jakąś. A, a to trudno. Ale zobacz, jak walczy, żeby się nie zalewał.
Tylko nie port U S B!
Może, może nie może tego porta zalewać.
<laughs> No mówię, mam, mam.
Wylewam wodę, uwaga. No i co? Jak się wyleje wodę spod maskownicy, to odzyskuje praktycznie swoje brzmienie. To od razu jak na dworku. O, dobra, teraz wejdzie. Trochę jeszcze słychać, że ta woda się gdzieś tam dostaje, ale pływa.
To najważniejsze, tak, bo jednak jest na tyle przenośny, że na pewno nie jeden pokusi się o zabranie go ze sobą nad wodę i faktycznie nie zginie.
Szacun, szacun, naprawdę. Dzisiaj jeszcze warunki nie sprzyjają, żeby w Polsce pływać na otwartej przestrzeni. No jak mu się łapa trzęsie, ale fajkę musi trzymać. Ja coś czuję, że tam będzie taki materiał.
Zaraz go będzie palił ten popiół.
BOSE SoundLink Flex. Głośnik bardzo ładnie wyglądający, świetnie wykonany. Brzmienie to jest absolutny majstersztyk, tak jak mówiłem, w takiej małej konstrukcji. A do tego jeszcze standard I P sześćdziesiąt siedem, odporność na upadki, na wodę i pływa. Polecamy Wam ten głośnik, cena też jak na Bose'a jest niezła, w okolicach siedmiuset złotych. Z Wami Doman.
I burzyk.
Cześć!
Jest git.
Ale zawierucha się robi.